Witajcie serdecznie, z tej strony Dominik Fatal, witam was w The Evil Within. Przeszliśmy ten cholerny etap, w którym były te oto działka, które tam strzelały do nas. Już ogarnąłem, po prostu trzeba było ich zabić. Po tym jeszcze okazała się kurwa walka z bossem, która zajęła mi kolejną godzinę, bo na pierwszy etap też straciłem godzinę, żeby tu ich wybić, bo te frajery biegały wokół.
The elevator is stopped at the top. Let's look for another way up.
O, amunicji tyle straciłem, że to jest porażka. Ostatni harpun uratował mnie kurwa przed tym debilem z piłą. Już mówię, tu już tak klnę, tak tutaj kurde już ciśnienie milion.
This is what the holdup was.
No ale dałem radę jakoś, ale tu coś czuję, że to będzie więcej, więcej będzie problemu. No to zaś, zaś ziomek. Ho. Jezus. By to było koniec czegoś, nie wiem, rozdziału. O, ta gra to porażka. Chora, a taki rage można złapać. Co ty, człowieku, tam szukasz za naboi? Mamy tylko sześć pocisków. Zero do shotguna. No tu mam shot strzykawę. Zapomniałem, muszę zostawić shotguna. Strzykawę na czwartym. Strzykawa się już skończyła, więc spoko. Karabin snajperski. O, wyłącz to. Pozbieraj to. Podnieś strzykawę. I ruszamy dalej. Jeszcze sąsiad będzie mi kurwa wiercił, to już w ogóle jest... Ja pierdzielę, co za dzień.
Do you think Kidman is okay?
I don't like that they used her as bait.
Jasne, że nic jej nie ma.
Almost like someone's toying with us.
No, zaś ten się kurwa zmienia chyba, co? Nie kaszel.
Hang in there. Just a little further.
Jakieś worki w ogóle. Podejrzewam, że tam są zwłoki. Ny, co ny, chodź. Nie możemy biegać? Mogę chociaż broń nie zmieniać? Mogę. Jezu. Te zombie nawet mądre są. Zamiast go ugryźć. No. Idą z nim na gilotynę. Mam trzy pociski. Chuj, on go dalej ciągnie. Nie zdążyłem? Rozumiem, kurwa, nie zdążyłem. Mogło się tak zdarzyć. Mogło się zdarzyć, że nie zdążyłem. Znaczy, bo teraz łeb mu ścinać. Jezus. Mogło się tak zdarzyć, że nie zdążyłem. Nagle mi go kurwa porywają spod nosa.
Szybko. Gdzie on jest? Okej. Kurwa, piękny widok na zamek Disneylandu.
You okay?
Nagle mi go kurwa porywają spod nosa i chcą mu urżnąć łeb.
I'm fine. No need to worry.
Nie martw się. Chyba jak mam się nie martwić, człowieku. Dwa pociski strzeliłem w twoim kierunku. Co, teraz weź mi tu zrób most. Dziękuję bardzo. Co on tak biega taki skulony, jak jakiś snajper Elite V trzy. Dobra, to wszystko jest. Tu oczywiście nic nie ma. A ten harpun mi tak kurwa uratował ten harpun. No przejdź po tym. Zmiana na rewolwer, podstawowa broń.
I should have just left them.
Huh?
Co? Co ty kurwa robisz?
The hell?
It's just a matter of time. It's better this way.
Zepchnij go. Albo odepchnij.
What the fuck?
Co ty, Józef, świrujesz? Ach, Józefie, Józefie. Trzaśnij się w tą główkę. Tam masz siekierę, urżnij se nogę, wykrwaw się. Nie wiem. <laughs> Możesz sam skorzystać z szubienicy. Jezus Maria. Sześć pocisków, kurwa. Na sześciu wrogów? No może bym tak, jakby poszły, kurwa, na hita. Oni idą, będą szli po tej drabinie.
Cover me.
Let's go.
Tak, ja mam cię osłaniać, ty będziesz sobie, kurwa, kręcił, a ja mam... Super. Jeszcze jak tu jakieś naboje były w pobliżu. Harpuny? Jezus Maria, co on tak, kurwa? Ale zwolnił, zwolnił. Okej, ej. Dobra. Nie no, spokojnie, no spokojnie, człowieku. Pociski do shotguna. Ty coś masz? Pociski do snajpy. Spalę cię. Witam pana. Oczywiście pan nie zszedł na hita. Ej, wy dwaj. Zepnij go. Uff. Au. Nie trafiłem. Kurwa. Jak ten wstał? No. No, otworzyłeś.
Hurry, this way.
Ale zamknij to. Jezu, to priest. To był ksiądz. Ha. Znowu nam się udało.
Joseph, are you all right?
Nie, nie leczę cię.
I...
Ja, ja, ja.
I...
Ja, ja turę.
Yeah.
No człowieku, idziemy, bo punkt kontrolny. Pierwsze minuty materiału. Snajpa.
Pum, pum. Yy, poczekaj, trzeba się teraz exploring. Część. Super. Duży teren, nie podoba mi się to, bo coś czuję, że
This looks like some kind of a marketplace.
oni się tu będą kurwa gdzieś czaić na nas.
Just like everywhere else. We ought to keep moving.
To tyle skrzynek, kurwa, jeden granat. Tu przynajmniej jakieś naboje są. O, skrzynia. Z pułapką czy bez? Pułapka. Kurwa. Nie zdążyłem, sorry. Trochę mnie rypło.
This is getting tough.
Apteczka w niej. Super, to było przewidziane dla mnie. To było przewidziane dla mnie. Apteczka. Weźmy apteczkę. Wow. A po apteczce oczywiście wow.
I think I smell those things. They might be nearby.
Dobrze, przynajmniej, że ty jesteś jakimś tutaj, kurwa, łącznikiem i mówisz mi, gdzie są ci... Uleczyłbym cię, chyba muszę cię uleczyć, co? Bo tak mi utykasz. A to mogę cię uleczyć do maksa, to nic na tym nie tracę? Czy? Aha. Jak straciłem? Nie, nie straciłem nic, to ja się zleczę za darmo, a to spoko. Trzeba to wszystko po poniszczyć, bo to mogą być bardzo przydatne rzeczy. Na przykład, kurwa, naboje do shotguna. Naboje do snajpy. Wszystko jest części. No nie chcę tego odsłuchiwać.
Father was a stern man. Proud. And I thought intelligent.
Dużo tu jest rzeczy.
But he was also pious.
osiem tysięcy już mam tego.
A believer.
Believer.
Somehow he always supported the church no matter what the newspaper said.
Justin Bieber, Believer. Nie, nie moje klimaty.
He waved away the allegations as if they were infallible.
Jest tu coś?
The the brother, the stern, all the church
Chyba tędy, co? Tak mi się wydaje. Czy myśmy tędy kurwa nie przeszli? Jasne, żeśmy tędy przeszli. Co mi nie mówisz?
were promising a nation of eternal life.
Józef, Józef.
But there's nothing they could promise that I couldn't take away.
Tu coś leży. On też powinien to podnosić. I dawać mi. Tu są jakieś przejście. Ile pocisków mam? Mózg. Tysiąc. A to tylko mózg to był? Ojej, ojej. Myślę, że jakieś tajne przejście. Nam się uda gdzieś tam wywinąć, o tu. Trzeba iść tędy. Mózg.
Ty idziesz za mną w ogóle? No, już myślałem, że się gdzieś tam poplątasz. Plątasz. No, jakiś cmentarz. Cutscenka? A, to ten zaś świruje, kurwa. Zaraz zaś mi go pod, spod nosa podwiną. Ja zaraz będzie gdzieś wisiał na jakimś posągu.
Where do you suppose we are?
More like when? This architecture seems straight out of the Middle Ages.
Middle Ages.
Yeah, but there's electricity. Elevators. This place can't be real.
It's like jumbled up memories.
Jumbled up. Dobra, Józef, tylko mi nie, nie znikaj mi z oczu. Muszę chodzić, nie mogę biec. Mogę tą lampę chociaż? A ja zaś kurwa świruję. Zastrzel go kurwa i będzie po problemie. Pierdolę, zaś krwawi.
Shit. Let's hide out in here for a minute.
Jezu. Ukryjmy się na chwilę. Daj mu coś na kaszel. Więcej hałasu i kurwa. Ha.
Is this what it was like, Seb? After the accident?
Picie.
Well, I never put a gun to my head.
No, of course not. Just quietly sank into a bottle.
Smutki.
We can't all be perfect. It never affected my work. But hey, you read the I A report.
You know I didn't report you because I was worried about your work, Sebastian.
What else is there? We don't have time for this.
No, zwijamy się, kurwa.
I need my partner here. I'm counting on you.
Liczę na ciebie. Słyszę gdzieś cudowną melodyjkę.
Find something?
Maybe. It's all symbols. Some kind of cult?
Słyszę, ale nie widzę. O, to tu.
I think I'm okay. We should probably get going.
Ja zaś tutaj. Ciekawe, czy mam jakiś kluczyk.
Zero. Siostro. Potrzebuję ulepszeń. Przynajmniej tutaj mógłbyś nie mieć kurwa sprintu. W ogóle nieskończoność sprintu, bo to już jest bez sensu. Biegnę do lustra i w międzyczasie jeszcze kurwa łapię oddech. Bo nie umiem przebiec tych kilku metrów. To jest to jakaś porażka. Wskaźnik zdrowia. To. To na pewno. sześć tysięcy! No to żebym se kurwa nakupywał. E, mnożnik obrażeń. trzy i pół kafla. Dobra, niech będzie. Nic nam nie zostało, ale ulepszyłem tylko dwie rzeczy. Po prostu pięknie. Dobra, wracamy się. Już mogę o niej zapisać. Ale... No, jesteś tu, Józef. Chodźmy. Słyszę coś?
Hold on a minute. Let me climb up here and see if I can get a look ahead.
No. Co na nas czeka? Pewnie jakiś rozpierdol.
You all right?
Dzięki.
Yeah.
Teraz ja będę musiał iść drugą stroną. Dziękuję ci, Józef. Ktoś tam strzela. W tym czerczu. Czyżby to była agentka Kidman? Jezu, Kidman prowadzi Leziego do kościoła.
Hey, that's Kidman. Who's that she's with?
Przed, no, prze, kurwa, weź mu to wyrwij. No ty teraz nie mierz, tylko popatrz, kurwa, kto tam idzie. No.
What I found. Seems to be in working condition.
Będziesz mnie osłaniał?
Go on ahead, I'll cover you.
Dziękuję. Oczywiście będziesz miał kurwa nieskończoność amunicji. Weź się zajebało. Czyli po prostu jestem w dupie. Kurwa, jeszcze jakiś koktajlami we mnie rzucają.
Find cover. They're shooting.
Co to było? Pułapka. Aha. Jak nadepnie, to się otwierają. Ej. Dobra, tu sobie poradzę z nimi. Wow, świetne. Świetne mordy.
Sebastian, that should lead you out near the path to the church.
Co jest?
Keep
Nie, tylko nikogo, nie wypuszczę nikogo. <laughs> Czemu? Jeb łeb. O Boże, jakiś gremlin, kurwa. Ej, nie rzucaj niczym. Pytanie za trzy tysiące punktów, czy dam mu radę? Kurwa, co on go zdjął na strzał? A ty mu tu strzelasz, kurwa, z takiego bliska. Wow. Nie trafiłem. No strzelaj, szybko, szybko. Dobra. Trzy i pół. Jezus Maria, co to wypi? Pojebało was. Ukryłem się, ale nie wiem, czy to dobry pomysł. Idzie. No radę mu elektrycznym zajebać? Wow. Chyba syreny mi tu. No ammo, no ammo. Wow. Au. No weź go kurwa zastrzel. Jezu, jaki biegacz. No chyba utknąłem. Au. On nie widzi czy co? O, rozwaliłeś wejście, dzięki.
Out of ammo?
Koniec amunicji, coś nowego. Mam jeszcze jakieś elektryczne pociski? Może coś tu będę mógł stworzyć. Wybuchające. Ziomek, strzelaj kurwa w niego, bo... No fajnie, to mu nic nie zrobiło. Padł. Kurwa, ja musiałem mu ze snajpy przycisnąć, żeby go kurwa zgięło w pół.
Shit. A dead end.
I'll look for another route. Let's meet up by the horse statue there.
Przy posągu konia.
This way.
Ciekawe ile mózgu dostałem, pewnie też trzy i pół, no. I siedem tysięcy znowu mam. Znowu mogę ulepszać. Dobra. Notatka.
Wait, there was something about a horse in that house back there. Let me see what I wrote.
Uuu.
I guess we go down.
I guess so.
O Jezu, znowu mnie gdzieś teleportowało do tego szpitala. Dobra, to tu sobie zapiszemy. I skończymy. Siostro, zapis. No i słyszymy się w kolejnym odcinku. The Evil Within. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę. To bardzo motywuje do kolejnej pracy, no, do ciągłej pracy nad tym kanale. Na tym kanale. Nad tym kanałem i w ogóle. Więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wam dzisiaj za oglądanie. Trzymajcie się. Uff. Cześć.